Od momentu zamknięcia przejazdu kolejowego z Rawicza do Masłowa nie ustają narzekania kierowców na jakość dróg, którymi wytyczono objazdy dla samochodów o ciężarze poniżej trzech i pół tony. W związku z licznymi skargami, zwłaszcza mieszkańców Masłowa, burmistrz Rawicza zorganizował spotkanie z przedstawicielami inwestora P K P P L K oraz wykonawcy robót firmy Astaldi. Zebranie, które odbyło się w holu sali sportowej w Masłowie, wzbudziło duże zainteresowanie. Mieszkańcy domagali się przede wszystkim poprawienia nawierzchni drogi Jaśminowej oraz odcinka wzdłuż torów, który został wybudowany przez wykonawcę.
To jest, to jest masakra. Tu chodzi tylko o tą drogę, żeby była pokryta czymś, które zastąpi na teraz to i żeby to było na tyle utwardzone, a nie po każdym deszczu, żeby takie szpikulce wychodziły z tego, z drogi. Tylko o to chodzi. Po prostu, to jest po prostu masakra, nie?
Jak stwierdził przedstawiciel P K P P L K Jarosław Szczepaniak, wykonawca spełnił swój obowiązek, wytyczając objazd drogą krajową numer trzydzieści sześć.
Organizacji się wytycza po istniejących drogach publicznych, w jakim one są stanie. Wykonawca nie miał obowiązku w swoim zadaniu wybudować żadnych dróg objazdowych w związku z modernizacją linii kolejowej. Te roboty, które zostały przez wykonawcę wykonane, to tak naprawdę to jest tutaj dobra jego wola w kierunku właśnie mieszkańców.
Na pytania, czy nie dałoby się stanu tych dróg poprawić dodatkową warstwą kruszywa, przedstawiciel firmy Astaldi nie dał jasnej odpowiedzi.
My cały czas na tej drodze pracujemy. Te ostre kamienie czy jakieś nierówności, my cały czas to będziemy jeszcze naprawiać. Teraz na, w okresie weekendu pojawi się też równiarka, też wyrównamy drogę od strony Fiołkowej do przejazdu. Jeszcze niedogodności, które tam są, one będą cały czas poprawiane. Tak jak mówię, nie zostawimy Państwa z tymi dziurami, które były na początku.
Padła także propozycja wyrównania odcinka ulicy Kołłątaja, co odciążyłoby ruch na Jaśminowej.
My jako gmina będziemy, przyjrzymy się temu odcinkowi za firmą Kubinka i w stronę ulicy, w stronę przejazdu kolejowego. Zobaczymy, jakie tam naprawy ewentualnie by trzeba wykonać, żeby tym, którzy tamten objazd korzystają, również ułatwić.
Innym problemem poruszonym podczas spotkania było wytyczenie przejścia dla pieszych. Samo przejście przez tory zostanie urządzone niedaleko obecnego przejazdu. Jednak dojście do niego wykonawca zaproponował długą trasą przez ulicę Działkową i Bocianią. Krótsze alternatywy przez ogródki działkowe lub po terenach prywatnych przepadły z powodu braku zgody niektórych właścicieli gruntów.
Wyraziliśmy zgodę pod warunkiem utwardzenia tego i zrobienia jakiegokolwiek oświetlenia, żeby sobie nóg nie połamał nikt. Panowie stwierdzili, że żadnego oświetlenia być nie może, to nie jest w ich gestii i mamy o tym zapomnieć.
Burmistrz Grzegorz Kubik liczy, że możliwy będzie powrót do rozmów i uda się przeprowadzić dojście z ulicy Działkowej wzdłuż prywatnych działek budowlanych.
No myślę, że jesteśmy w stanie spowodować to, żeby wrócić do tej rozmowy, poszukać takich rozwiązań, które no, ci mieszkańcy zaakceptują, żeby jednak przeprowadzić tym najkrótszym odcinkiem dojście do torów kolejowych.
Po ponad dwóch godzinach dyskusji nieusatysfakcjonowani mieszkańcy opuścili zebranie.
Ja nigdy nie zmuszałem wykonawcy.